Pierwszy filmik z kotem Tomusiem w roli głównej.
Mhm.
Właśnie jedziemy do Wałbrzycha. Cześć Tomuś. Już się nie zawracam głowy. Czek-, mam nadzieję, że czeka cię szczęśliwe życie z nami.
Na pewno szczęśliwsza niż tutaj w schronisku.
Dobrze, że jesteś, Tomuś. Fajnie, że, że chciałeś w ogóle dołączyć, przyjść. Myślałem, że to w ogóle jakoś będą tak sprawdzać. Kontrola czy coś takiego tego, to po prostu no, wypełniłem papiery, odpowiedziałem na pytania. Pan nawet nie spojrzał dokładnie. No i dali mi kota.
Adoptowałeś kota.
Adoptowałem kota.
Koci.
Czyli zaczynam nowy jakiś taki
Jesteś kocim tatą teraz.
kocim tatą. Nie wiem, nie patrzę teraz w kamerę, bo nie widzę, jak to tam się nagrywa, ale jestem kocim tatą, no i to jest... Czuję się bardzo odpowiedzialny.
No właśnie.
No, że... No, odpowiedzialność to dobre słowo. Nie dane mi było jeszcze... Aj, aj, aj. Jeżeli chodzi o to zostać rodzicem, ale podziwiam każdego rodzica, mamę i tatę, którzy wzięli odpowiedzialność za ten wielki dar Boży, jakim zostali obdarzeni swoje dziecko. I modlę się za wszystkich rodziców, którzy nie, nie podołają w jakiś sposób temu obowiązkowi, odpowiedzialności. No dobra, nie będę teraz się rozwijał, ale no po prostu czasami nie możemy dać tego, czego sami nie otrzymaliśmy. Dobra, wróćmy do kota. Mm. Dopiero będzie filmik, jak, jak co? Jak kot już dojedzie do domu i moja mama zobaczy, bo moja mama w ogóle nie wie, że będzie kot, że będzie nowy mieszkaniec. Do zobaczenia.